Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Włóczykije. Słuchajcie, zabieram Was dzisiaj na sklepy używane. Mamy piękną pogodę, będzie prawdopodobnie bardzo gorąco. Myślę, że to nie będzie jeden wypad na sklepy używane, tylko pewnie parę dni będę nagrywać, bo tak na ogół jest. Ale zobaczymy, co się przydarzy i co się uda wynaleźć, zobaczyć jakieś perełki. Zapraszam serdecznie. Co tutaj mamy? Jakieś takie, a tu taki malutki, malutki obrusik. Szukam jakichś takich ciemnych, bo wiecie, te jasne to są w 5 sekund obrudzone. Ale jakby się jakiś taki ciemny trafił, to może by mi wzięła. A tu nie ma nic. Tu mamy ręczniki. Tu mamy jakieś różne serwetki. O takie. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Tak zawsze w sumie ich nie oglądam jakoś. A może warto? Dzisiaj się tutaj strasznie tłuką. No może nie będzie tak słychać. O. Dobra, to sobie przełożę, bo potem nie widać w sumie, jak ona wygląda. Chyba jakieś meble dokładają, wiecie. O takie. Ale chyba nic tu nie ma takiego ładnego. Jeszcze jest coś takiego. O, takie coś. Ale czasem się ładne zdarzają, wiecie. Trzeba tu zaglądać jakby. A tutaj takie. To jest nawet ładne. Taka jeszcze. Tu mamy taką, ale ona jest strasznie rozwleczona. Strasznie rozwleczona jest. No i nic więcej dzisiaj na tych obrusikach. Tu mamy tą konsolę, co już Wam pokazywałam kiedyś i ona była bezcenna, ale już teraz ma cenę 290. Taka bardzo długa, naprawdę bardzo długa. No, odpowiednie duże pomieszczenie.
Cóż to za miseczki? Chyba z jakiejś firmy. I tyle ich tu jest i wszystkie takie same. Co tu jeszcze jest dzisiaj? Tu mamy takie piękne coś. Na pewno stare, bo widać. 2,50 kosztuje mlecznik. Tu mamy mniejszy dzbanek. Co to jest? Sztat coś tam, czyli miasto. Miasto to sztat. Ale ciężko widać, czekajcie. Cukiernica, tu też nic nie ma. O, tu może będzie widać. Sztat Lenk. Nie wiem. Źle widać. Ale ciekawe. Ciekawe. Euro sztuka. Euro taki zestaw. Talerzyk też kosztuje euro. Oczywiście wszystko wycenione osobno. 2,50, 2,50, 7,50. Ładny zestawik. Co tu jeszcze mamy? Tu chyba nic nie mamy nowego. Willerenboch. Model Fasan. Sztuka kosztuje 3 euro. Talerzyków niet. Talerzyków niet. Trochę tutaj zostało tak poprzesuwane, podokładane. Coś tam jest nowego. Mamy coś na jajka. Za 3 euro. Ładne. Zobaczcie, jakie fajne. Fajne, nawet mogło sobie służyć jako donica. Ile to kosztuje? Chyba nie ma ceny.
Zasłaniają tutaj teraz ciuchami zawsze te obrusy i nic nie widać kompletnie. Nie widać, nie ma tutaj, wiecie, światła, nie? Takie podkładki, o. Widzę, że coś tu dołożyli. Zobaczmy, co tutaj jest. O, taki obrus pamiętam, miała go moja mama. Zobaczmy. Chyba go jeszcze ma. Okrągły. On jest na okrągły stół. Tutaj jest taki materiał, który się po prostu nic z nim nie dzieje. Pamiętam. Nie wiem, czy taki sam motyw miał ten obrus, ale pamiętam, że miała coś takiego. Co tu jeszcze jest? Widzę, że jest dużo dołożone. Dzisiaj jest okropnie. Dzisiaj jest tak okropnie, słuchajcie, gorąco. Ale przejeżdżałam tutaj w tym sklepie przeważnie jest zimno, więc mówię, a to wejdę jeszcze po drodze, jak będę wracać do domu. No i zobaczmy, jest nowy towar. Albo jest tylko coś dołożone, nie wiem. Ale jednak zobaczmy, co tu jest. Tu są tylko białe. Tutaj jest jakaś poszewka. Muszę to przewiesić, te ciuchy, bo tu nic nie widać. Czekajcie sekundę. Będzie jaśniej. O, widzicie? Od razu inaczej. Jeszcze powinnam więcej ściągnąć, ale obojętnie. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Tu widzę coś ładnego. Wygląda jak Sander. Jest taka firma Zander, Sander, niemiecka, która jest Bassetti. To też jest drogie. One są bardzo trwałe, te obrusy wtedy. Co tu jeszcze jest? A takich wąskich bieżników to ja nie preferuję w ogóle. Taki różowy. Takie też widziałam kiedyś. Moja mama chyba takie podkładki nawet ma jeszcze do teraz. I tu jeszcze na dole, co tu jest? Chyba tu nic ciekawego dzisiaj. Chyba że ten w kratkę, zobaczmy. Słuchajcie, na taras taki w kratkę jest jak znalazł. Na taras jak znalazł, o. Nawet mi się rymuło, co to jest. Tylko 100% bawełna. I tu jeszcze jest jeden taki, ale żółty. Ale żółty to wiecie, tak nie bardzo za żółtym. Tak nie bardzo za żółtym. Tu mamy jeszcze jakieś ręczniki.
Co tu jeszcze mamy? Pomieszane ręczniki z jakimiś... Tu też jest obrus. Tu są chyba apaszki. Apaszki. Ktoś to w ogóle wyciągnął z tego... Spod tego regału. Tu też są jakieś ręczniczki, szaliki. Na szaliki to teraz nie pora. Co tu jeszcze jest? Taki o piękny dzban za 9 euro. Tutaj mamy taką donicę. I ona jest z Delfta. Holenderska za 6,50. Tu mamy taką lampę ciekawą. Tutaj jakaś taka stara taca za 4 euro. Spod England. A tutaj mamy, kochani, już ten sekretarzyk widzieliście. Pełno małych szafeczek, pełno małych szufladek. On kosztuje 169 euro. Myślę, że jest wart tej ceny. Jeszcze go nikt nie kupił. Piękny jest. Można zajrzeć do środka. Do szufladki również. A obok stoi, słuchajcie, Villeroy Boch za 12 euro. Duży, wielki talerz. Myślałam, że to jest do powieszenia, ale nie. Ostatnio kupowałam taką maselniczkę z tej marki. A tu mamy, kochani, taki piękny sielski obraz z kurkami. Herr Brandenburg jest podpisane. I tu jeszcze są do kompletu dwa inne. Kosztują 44 euro każdy. A tutaj mamy, moi drodzy, takie antyczne biurko. 2,5 tysiąca euro kosztuje, z takim fotelem w zestawie. I z przodu mamy jeszcze dzbanek, taki srebrny. Co prawda on wygląda na srebrny, ale on jest z porcelany, pokryty jakimś metalem. 12 euro WMF. I z tyłu mamy kinzle, zegar.
Tu jakie mamy cudeńka. O, to jest Rosenthal Pompadour. A tu też piękna. Co to jest R? Nie znam tej sygnatury. 4,50, ale też piękna. Cudowna. Patrzcie, jaka tu jest okazja. 5 euro. No nie wierzę. Bardzo ładna. Choćbym miała na plecy wziąć, to pójdzie ze mną. Zaraz zadzwonię do męża, może akurat jest już gdzieś blisko, ale chyba za wcześnie. Kurna. Jak tego nie wziąć? Patrzcie. Piękna. Ojej. Patrzcie, to cudo tutaj. Próbowałam otworzyć drzwiczki, ale się nie da. Natomiast szuflady da się otworzyć. Wiedza normalnie jest cudowna. Pewnie waży pewnie tonę zapewne, ale zobaczcie, jaka cena. No w szoku jestem. 59 euro. Kurna. No niestety, do nas nie wezmę, bo my nie wiemy, jaki będziemy mieli układ, gdzie ona by ewentualnie pasowała. Może w ogóle nie będą mi pasować komody, wiecie, o co chodzi. No, ale jest warta naprawdę grzechu. Patrzcie, jakie nogi ma. Tutaj widzę, że jakieś kryształów dołożyli, ale najbardziej to mnie chyba ten zainteresował. Posłuchajcie, to jest bardzo stary kryształ na pewno. On nie jest taki biały jak te inne. Wszystkie kosztują chyba euro. Oprócz tych wielkich. Ale ten mi się chyba najbardziej podoba mimo wszystko. Idziemy zobaczyć, czy są truskawki dla Mai. Chodź, dzisiaj jest ukrop. Ukrop. Gdzie są te truskawki, Maja? Gdzie są te truskawki? Powiedz. No gdzie? No gdzie? Ale dobre. Co ty byś zjadła? Co ty byś zjadła? Powiedz, co ty byś zjadła? Czekaj no. Zobacz, ile ich tu jest. Zobacz, ile ich tu jest. Tutaj zobacz, Maja, tu, tu. No, możesz, masz. Nie? Pan cię ma urwać? Proszę. Ty to jesteś mały głodomor, wiesz? Ależ tu tych truskawek jest. Dużo. Patrzcie ile.
Jeszcze jedną. Tak, jeszcze jedną dla Mai. <laughs> Żabo mała. Dobra, starczy. Chodź. Chodź, starczy. Hello. <laughs> Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Włóczykije. Ja już jestem po wojażach, po, słuchajcie, wszystkich sklepach używanych. Ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, jedna widzka, jak to sklepy używane. No właśnie, jak mogą być sklepy używane? Sklepy raczej nie są używane, słuchajcie, ale u nas zawsze się tak mówiło za dziecka, że się idzie na sklepy używane i tak jakoś zostało. Także czasem wychodzi coś po prostu z domu, jakieś przyzwyczajenia i stąd ta nazwa. Słuchajcie, co kupiłam? Mam zakupy, mam dużo zakupów, słuchajcie, ale to są zakupy z paru dni, nie z jednego dnia, więc trochę ich jest. Nie z jednego sklepu, również z różnych paru sklepów, także nie zdziwcie się, bo jest trochę tych zakupów dzisiaj, wyjątkowo dużo. Po pierwsze, mamy ten piękny talerz. Ostatnio kupowałam maselniczkę z Villeroya Bocha po 12 euro, pamiętacie? I tutaj mamy też również Villeroy Boch, również Burgenland, też za 12 euro. Myślałam szczerze, że on jest do powieszenia, bo jednak jest pokaźnych rozmiarów. Bardzo ładny zresztą. Piękny ten talerz jest, naprawdę nigdzie nie uszkodzony, bardzo dobrze zachowany. I on kosztował 12 euro. I słuchajcie, myślę, że gdzieś będę używać na stole. Powiem szczerze, że miałam nadzieję, później to sprawdziłam, czy można go powiesić, ale być może jest do ogarnięcia to, żeby można go było kiedyś powiesić, bo w sumie z tego powodu kupiłam, żeby można go było powiesić, bo jest duży. Są teraz takie możliwości, że można coś przykleić i coś, co bardzo mocno trzyma i wtedy zrobić jakąś zawieszkę. Pomyślimy. Pomyślimy, może kiedyś to zrobimy. Także tak. To jest jedna rzecz. Drugą rzeczą, słuchajcie, jest dzbanek. Bardzo ciekawy dzbanek i bardzo, bardzo błyszczący dzbanek. Firma, marka WMF za 12 euro. Słuchajcie, jest to porcelana. W pierwszym momencie, jak się tak człowiek przyjrzy, to myśli, no coś pewnie posrebrzany dzbanek albo być może jakiś metal, ale jak się go już weźmie do ręki, to teraz wiadomo, że nie, bo jest bardzo ciężki, zupełnie inaczej ciężki jak metal. Kosztował 12 euro, tak jak widać, jeszcze tu jest cena, jest też sygnaturka WMF. No jest bardzo ładny, słuchajcie, nigdzie nie uszkodzony, w całkiem dobrym stanie, bardzo mi się spodobał, takiego jeszcze nie mam. 10 euro, nie kosztował najmniej, mógł kosztować ciut mniej, ale jest bardzo ładny, także warto było. To jest druga rzecz.
I mam jeszcze, słuchajcie, dwie filiżanki i ja podejrzewam, że wiedzieliście, że te filiżanki wezmę, bo jak nie. One po prostu były przepiękne obydwie. Tu mamy jedną. Ta chyba mi się najbardziej podoba. O taka. Jak ją wam tu pokazać, żeby ona mi nie spadła? O, widzicie? Taka. Słuchajcie, to jest ta firma Roszyc. Roszyc. Ja Wam tu napiszę na dole, bo ja powiem szczerze, że nie wiedziałam, co to za marka, dlatego że pierwszy raz tą sygnaturę widzę. Słuchajcie, jeszcze raz muszę to porządnie chwycić. O, takie R. Takie R i napiszę Wam na dole dokładnie, jak to się nazywa. Mniej więcej z lat 20., 30., coś takiego. Piękna jest i naprawdę mega zachowana. Obydwie kosztowały, słuchajcie, 4,50 sztuka. Już Wam pokazuję drugą. I ta też jest pięknie zachowana. Tak wygląda. O właśnie, no cudowna, nie? Zobaczcie. Cudowna i to jest Rosenthal Pompadour. W ogóle Rosenthal Pompadour, ten model jest zawsze piękny. Co byśmy nie mieli z tego modelu Rosenthala, to one zawsze, zawsze wpadają w oko, bo po prostu są zawsze przepiękne. Też 4,50 te filiżanki to jest po prostu szok. A teraz zrobię pauzę i coś Wam pokażę. I tak, moi drodzy, oczywiście musiałam ten mebelek wziąć, bo jak nie, za 5 euro, w ogóle byłam w szoku, że ta komódka, mała szafka nocna, można to uznać, albo jako szafka taka, wiecie, jak na przykład jest w dużym pokoju mamy trójkę i dwójkę, czyli taka sofa na trzy osoby albo obok sofa na dwie osoby i między nimi w rogu można taką szafeczkę postawić, na przykład lampę stojącą i to będzie bardzo fajnie wyglądać, więc nie wiem, gdzie ona u nas stanie, w sensie w domku. Taki mały mebel, gdzieś tam znajdziemy miejsce na niego w piwnicy, to nie jest problem go zachować, gorzej kupić coś większego i gdzieś to składować, na to nie mamy niestety miejsca, ale sobie pomyślałam, że małą szafkę nocną, obojętnie gdzie ona trafi, myślę, że spokojnie mogłam wziąć. Zresztą powiedziałam na głos, że choćby nie wiem co, biorę ją na barana i idzie ze mną, nie? A akurat mój mąż już prawie był z powrotem w drodze do domu, więc się udało ją kupić. Także jest z nami i będzie czekała na po remoncie. Słuchajcie, to są całe moje zakupy. Myślę, że Wam się podobało, bo dzisiaj są naprawdę wyjątkowe zakupy, zupełnie takie i dużo, i wartościowe, także cieszę się. Ja się również cieszę, że fajnie się tym razem udało. Trochę mi to zajęło, bo nie było to za jednym za jednym pójściem do miasta, tylko za kilka razy, ale czasem po prostu tak mam, że wracam z pracy, to gdzieś sobie tam wejdę, coś zobaczę, coś znajdę i coś kupię. Czasem tak jest, tak tym razem też było. Ja, słuchajcie, Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy film, za to, że oglądacie i widzimy się następnym razem. Pa!